Słuchajcie, witam was w końcu. Teraz czekamy na 10, będzie nowy tryb. Ja nie wiem, jak on jeszcze będzie wyglądał. Zobaczymy sobie na YouTubie coś. Ble, ble, ble. Zobaczymy sobie. Dobra. To są mój kanał Szymex. Tu są takie ogólnie to nie jest nieprawda, jakby co. Dobra, jest 10, słuchajcie. Dobra, miał być wczoraj rap, ale jakoś się nie udało, słuchajcie, nie? Bo ja tam trochę debil jestem. Robo Rumble jest. Walka z robotami. Samotna gwiazda, no. Samotna gwiazda, tak? Dobra, to jest fajny tryb. Dobra, odbierzemy sobie coś w sklepie. 700 gemów oczywiście mamy Bibi. Nie, na jakimś odcinku nie będziemy na żadnym kupować, naprawdę. Jestem debilem, nie jestem pay to winem, słuchajcie. Dobra, gramy tą w ogóle tą nową ten. I będę dzisiaj wbijał 25. rangę Bula. 25. rangę El Rudo Primo. Może to potrwać trochę godzin, bo ja, jak wiecie, to mało wbijam pucharków. No i będzie odcinek, jak wbijam 10 tysięcy. Będzie, tak, będzie odcinek taki. Muszę się przesunąć. To nie jest na Percubesy, więc ja się trochę cykam, słuchajcie. Tak bym chciał powiedzieć. My co to się tu zrespiamy, więc to jest fajne. Teraz na kogoś sobie wlecimy. Wstawimy ulta. Dobra, mamy już dużo, 4 gwiazdki, tak, 4 gwiazdki, tak, trzymaj, dobrze, tak trzymamy. Trzymać się. Dobra. Nic nie mówię, bo się, przepraszam, że nic nie mówię, bo się, słuchajcie, skupiam. No każdy chyba tak, nie, gada na odcinkach, jak jest youtuberem. Dobra, kurde, dobra, ale możemy się zrespić, więc to jest dobre. Respiamy się tu. Oczywiście nudna mapa, jak zawsze. Niefajna.
Dobra, kurde. Słuchajcie. Dobra, tak, ale nadal się trzymamy, nadal się trzymamy. Przyszedł, słuchajcie, a Walhit do mnie przyszedł. Kurde! Dobra, uciekamy, słuchajcie, w tej chwili. Tak, trzymaj jest dobrze, więc bardzo dobrze jest. Barley jeszcze nikogo tam nie zrobił. Kurde, no. Dobra. Jeszcze tyle sekund, ale może jeszcze będę miał, dam radę kogoś zabić. A Walhit niech może sobie coś powiedzieć.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Jeszcze dobijemy. Kurde. Nie było, ale no. Prawie. 2 plus, no.
Gramy właśnie Robo Rumble.
Dobra. Gramy teraz z Awalhidem.
Trafiłem dzisiaj rano kruka.
No kruka. Ja nie mogę uwierzyć, ale mam prawie wszystkie legendy, jak widzicie na odcinkach.
Ej, weź Pam. Weź Pam.
Dobra, Pam wezmę. Spam.
Czekaj, ja nie chcę na jeden.
Ja na 4 sobie zagram.
Ja mam 10.
No ja mam 6 tylko, nie, bo nie zbieram, jestem dziwny.
Dobra, dawaj, dalej. Ale
Dobra.
kogo mamy w teamie?
Miałem próbować ogólnie ten...
O, Szelka, ale fajny team. I ona ma jeszcze Star Power. Chyba.
No, Master Power, to jest dobrze.
Dobra, chodź, Szymek. Chodź.
Dobra.
Ona nie złota. Ej, daj sen ulta naładować.
Dobra, druga fala. Robimy jakby co 6 minut.
Szymon.
I będzie to jak wbijam na Pam 20 rangę, tak?
No, Pam jest kozacka.
Będę wbijał na Pam 20 rangę. Na razie gramy to Rambla na ten, żebyśmy się rozgrzali.
Robo Rambla.
Się jeszcze nie rozgrzali. Dajcie.
Ja już się rozgrzałem, człowiek.
Dobra. Mogłeś mi a w walki ten
Ulta. To weź se ulta naładuj. Na nich tu, do nich.
duch. Bum, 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 bum. Dobra.
Kurde, ta szelka ma już ulta. Chodź, chodź, chodź. Szymon, no, puszczaj ulta na safe, na safe.
Dobra.
Dobrze puściłem, dobra.
Dobra. Czekamy.
Ulecza nas po 400. Idzie tam boss.
Dobra. 3, 2, 1, okej. Szelka, dawaj.
Czas start, bossa zabijamy, bossa zabijamy. Sorry, że tak walę w telefon, nie?
Ta szelka ma...
Bo jak montowałem, to obejrzyłem, nie? To tak walę w ten telefon, ale przepraszam naprawdę. Uszy lepiej zatkajcie, nie?
Jest gites na razie.
Na razie jest gites. Jak się nam zniszczy ta uleczenie.
Tylko ta szelka awczyła przez chwilę, nie?
Co zrobiła?
Awczyła.
To źle trochę.
Mhm.
Dobra, lecimy wszyscy na niego.
Dobra. Jest git na razie, nie?
Duo jakieś zagramy potem.
No.
Oczywiście to jest gameplay, nie?
To znaczy gameplay. Ja będę...
Gameplay 20 rank PAM, no. Tak.
A którą masz teraz?
Nie wiem, no 15, nie, 16, więc.
No to chyba nie wbijesz.
Ale może bym wbił. Bo youtuberzy zawsze robią, mam na przykład ma 499 pucharków, no i wbija, no.
No to jest logika, no łatwizna to chyba jest.
No łatwizna to jest to. A ja dzisiaj nie na łatwiźnie. Może godzinę będzie to trwało.
Ej, nie, uleczarka! Uleczanie!
Dobra. Kolejne boty.
Ej, gdzie jest ta szelka?
Umarła, jakbyś nie wiedział.
O Boże. Tragika.
Fala 14. Nadchodzi wielki robot. Dobra. Coś się zmieniło w tym Robo Rumble. Teraz codziennie będzie codziennie chyba o 10 będzie teraz Robo Rumble, tak?
Nie.
Będzie teraz codziennie o 10 jakiś tryb na tikety. Nie wiem, czy ktoś o tym wie, ale ja wiem.
Kurde, dawać.
Dobra, dawamy go, dawaj, dawaj, Szymon. Szymek znaczy. Dobra, dobra, bum, bum, bum. Pomóżcie, kurde, ale on to dobry był trochę.
Ile masz jeszcze do odrodzenia?
Sekundę, już jestem.
Dobra, dawaj tego bota, bo ma aż tyle dużo, że masakra.
No masakra, masakra. Ten nam zniszczył leczarkę, mogę się założyć.
Nie, ten nie.
Ten nam zniszczy.
Nie. Jak nie, ten.
Ten nam, ten.
No nie, bo my go mamy na to, nie wiem, dużo klików.
Nie wiem, z 10, 15?
Dobrze, dobrze idzie.
Na razie to coś dobrze idzie w ogóle nam. Nie niszczy ścian jakby co.
No właśnie, kurde.
Jak niszczycie ściany, to one z daleka mogą strzelać.
No. I to jest właśnie problem.
Kiedyś był taki sposób na Robo Rumble, na El Primo, ale już go nie ma, jakbyście... Nie próbujcie nawet, nie próbujcie tego. Nie próbujcie, serio.
No dalej. Atakujcie.
Atakuj, Szelko!
No, zabili mnie. Ej, czekajcie na mnie, dobra?
Ale już 4 minuty są, to fajnie.
Puść uleczanie.
Dobra.
Uleczanie nowe. Dobrze. Dawajcie.
Nie, my tego nie wygramy, stary.
Ale raczej nie.
No, na pewno nie. Ja mogę się założyć. Nie. Co?
Wow!
Dobra, już są takie roboty. O kurde, ale one mocno biją.
Dawaj 5 minut! 5 minut! Dawaj, wiem, dawaj.
Dobra, dawaj 6 minut. Nie będzie 6 minut. Mogę wam to powiedzieć.
Wow!
Jak ktoś napisze RoboRumble w komentarzu, to przypnę mu chętnie serduszko.
Już team ultami. Hashtag RoboRumble, to serduszko będzie.
No, serduszko. W sumie to wszystkim będę przypinał serduszko, bo jestem miły naprawdę. Naładuję sobie ulta.
Ja już mam.
Dobra. Jak nam dobrze idzie. No, nie za dobrze.
Dobra, mamy ulta, dobrze.
Jak dobrze idzie nam, serio. I nam za dobrze idzie.
Ta szelka mi przez nią znamię ulta.
Dobra.
5 minut i
Zobaczymy, czy mi się rekord zmienił, bo jak wyglądał wtedy mój rekord. Zobaczymy. O, 116.
ja 362. Otworzę sobie oczywiście 4 skrzyneczki.
Dobra, zobaczymy.
Bo fajnie mam.
No, zmienił się czas, no, zmienił się, powiem.
Oczywiście tikecik i
Dobrze nam szło.
chodź jeszcze raz. Czy zaprosimy jakiegoś mojego kolegę? Czekaj. Zobaczę, co mój kolega tutaj wziął.
Właśnie, zapraszam do klanu, bo nie jestem już w tym moim, ale możecie dołączyć do zadymiarzy ty. Jest nas tylko tu 15. Dobra. Otwieramy chyba skrzynki, nie? Dobra, otwieramy. Dobra, jedna skrzynka otworzona. Niestety w niej nic nie było. Serio, gemy nie wypadły. Lipa trochę.
Dobra, zaprosimy mojego kolegę w statek. Okej.
Tego skina kupuję pod jednym warunkiem. Na kolejnym odcinku go kupuję.
Czekaj.
Na kolejnym odcinku kupuję tego skina. Ale dzisiaj też będzie ten odcinek, nie? Nie, może mi się nie uda.
Ile on kosztuje?
150.
Wow.
Szukam jakiegoś za 30. Tego kupuję dzisiaj, ale
Dobra, ja biorę 8-bita.
pita.
No ja nie mam jeszcze 8-bita.
Dobra. Czekajcie chwilę, bo muszę zamknąć okno. Jest zamknięte.
Dobra, a gramy.
Dobra. Jest zamknięte okno.
Dobra.
Zamknę jeszcze drzwi.
Przepraszamy za mamę, no ale...
No,
Gramy ze statkiem, z Antkiem. Ja chcę se ulta nabić.
robię... Dobra, już mamy nie ma, więc już po przerwie. Jutro będzie opening, jakbyście nie wiedzieli.
Ilu skrzynek?
10 może, nie wiem. Jak będę zarabiał, to tak, na pewno będzie dużo.
Jeszcze mamy 100%. Dawaj statek.
No, dawaj, dawaj na 100 robimy 6 minut.
No na pewno.
Nie, nie zrobimy, no. Nie zrobimy tego. Dajcie mi nabić ulta.
Ja już mam. No ej, statek, co ty już odwaliłeś? Postaw.
Czekaj, równo. Jest równo, dobra, jest równo.
No chodźcie. No statek. Dalej.
Dawaj. A wal hit, dawaj.
Statek. I ej, no ty, pan z bliska bije najwięcej.
Wal hit, wal hit.
Dalej.
Z daleka też dużo bije.
Nie. Dobra, chodź.
No, jest. Zabity pierwszy boss.
Gdzie?
2 minuty zrobimy na luzaku.
Dobra, statek idź tam.
Dobra, zabity tam bot.
Statek, uważaj tam.
Właśnie. Bo ja to już nie będę chyba walił w ten telefon tak mocno.
No teraz to ty sobie
Pewnie jeden odcinek z tą Piperką był bardzo śmieszny.
chyba bardzo głośno, a nie bardzo śmieszny.
No bo tam było jeszcze taka Piper, co tak bum, wyszczeliła. Oczywiście to byłem ja, bo jak kto by to nie mógł być.
Nikt inny, to musiał być. To musiałeś być ty.
Ja miałeś raz tak, że miałeś całe same pamy?
Tak, nie?
Ja miałem i byłem pamą, nie? I mówię, o kurde, my to wygramy. No i 4 minuty zrobiliśmy.
Tylko?
No
Malutko 4 minuty, nie? Ej, no pilnujcie 4.
bo oni byli słabi, no awczyli trochę, nie? Powiem takie coś. Awczyli trochę.
Uleczanko.
Dobra.
Trochę nierówno. Ale chuj. Dobra tam. Dobra, 3 minuty.
No bijcie go. El Primo.
El Pam! Ja.
Bardzo śmieszne, naprawdę, naprawdę. No. Elpa mnie.
Byłaby taka postać, chętnie bym grał, jakby była legendą.
O Boże! Dobra, weź. Atakuj.
Dobra, zrespił się statek.
Dobra. Na razie nawet jest fajnie.
Walki, dawaj tego bota tu.
Ja tutaj pilnuję, co wy gadacie.
O kurde, dobra, uleczam się. Co mnie obili?
Statek.
O! Dobra.
Ile razy zginąłeś?
Ja chyba, no ja zero. Nie, raz, raz, raz.
Ja raz. Dobra, statek resp się, bo tutaj są bociki, które są o mocnych nerwach.
No, <laughs> trochę wkurzone.
Kurde. 4 minuty luz, ale dalej już nie. Dalej statek. Walcie!
Aj.
4,20.
4,20.
Ile dostałeś ty?
48.
Ja 400.
Ja teraz nie... Dobra. Gramy jakiś inny tryb?
No zaraz. Bo mam jeszcze...
Ja chcę gorący punkt. Za mocna gwiazdę chcę.
Ale to jest solo.
No wiem, ale ja chcę sobie.
No to zaraz, czekaj. Gini!
Gene!
Gene!
Gene mówi...
Ej! Patrz, czekajcie! Czekajcie! Już wam pokazuję Gina.
Wiktorowi dwa już postacie dropnęły w jeden dzień.
La. Dobra, elo, ja idę na dół.
Taki, słuchajcie, takie szczęście ma. Takie szczęście. Serio, on ma szczęście. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Pamiętajcie, że do wygrania jest Xbox używany. Jestem trochę już poziomu przy... Dobra. Ło, kurde, ale bym go zjechał. Ale nie chcę go zjechać. Mieć więcej gwiazd. Tak trzymaj.
Dobra, trochę nic nie mówiłem, bo się skupiałem, słuchajcie. Dobra, to mi właśnie dało. Jesteś na czele. Jest, wygrywam. No bum, bum. Jestem ciągle na czele. To jest dziwnie. Chyba jest słaby ten typ. To, co tam był, nie? Jesteś na czele. Stop. Dobra, ja to wygram. Ja mówię wam, że ja to wygram. Ja mówię, bo mam najwięcej na razie. Dobra. Sorry za walenie w telefon, ale to winner, no. No łatwo, nie? Witam na bólu. Streak. No i do openingu właśnie są już te żetony. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Dobra. Korzystuję jeden. Korzystuję drugi. 4 stówki. Dobra. Kurde, serio? Bomby na mnie tyle puszcza. Jestem takim nubem. Większym od prawdziwego nuba na świecie. Największego. Musisz mieć więcej gwiazdek. No, jak umarłem? Jak mam mieć więcej gwiazdek, jak umarłem? O co w tym chodzi?
No, ej, no świstaki. I mnie jeszcze dobija, bo ta Piper mnie dobiła. Ale teraz typy są niemili. Byki jakby to mamy. To się nie dziwi, nie? Jak ktoś jest tutaj tym, co porywa dzieci, to go zgłaszam. Będzie miał zabroniony mój kanał. Nie będzie na serio. Na serio. Dobra. Robimy małą przerwę. Już jestem po przerwie. Tak się wkurzyłem. Dobra, słuchajcie. Jeszcze końcówkę rapa, czy nie?